Nie myliliśmy się w Gazecie Wyborczej, zapowiadając, że będzie to turniej, w którym Polacy będą faworytami, nawet jednymi z największych faworytów, co pokazali już w meczu przeciwko Kubie, wicemistrzom świata. To absolutnie zdominowali ten zespół. Polacy roznieśli głównie za sprawą Zbigniewa Bartmana, który dostał tytuł MVP swoich przeciwników, którzy wcale nie grali w słabym składzie. To wciąż wicemistrzowie globu i to trzeba docenić. Podobnie jak i Serbów, mistrzów Europy, którzy też byli w niemałym szoku. Najpierw przegrywając bardzo wysoko z reprezentacją Argentyny, no nie tylko w całym meczu, ale i w poszczególnych setach, no i dzisiaj dostając łomot od Polaków. Mówię dostając łomot, bo wydawało się, że w tym czwartym secie no to Polska na fali spokojnie wygra bez doprowadzenia do tego wielkiego horroru. Zgadzam się z polskimi zawodnikami. Krzysztof Ignaczak, libero naszej reprezentacji, powiedział, że największą siłą naszej drużyny jest to, że nie ma w niej wielkich gwiazd, że jest to gra oparta na zespołowości. Dużo w tym racji. Nie ma Bartosza Kurka, który myślę, że może szczycić się statusem gwiazdy, ale on też przede wszystkim wnosi wielką wartość. Na razie nie może z powodu kontuzji, jaka doskwiera mu od kilku tygodni, ale Michał Kubiak, dziś z kolei najlepszy zawodnik meczu, udanie go zastępuje. To jest tak, że każdy może zastąpić każdego, każdy może wejść na miejsce, stać się graczem pierwszoszóstkowym i prowadzić zespół do zwycięstwa. Nie ma lepszego początku w tym Pucharze Świata. Wydawało się, że ten kalendarz jest okrutny dla Polaków, że najpierw Kuba, później Serbia. No to jeśli uda się z tego w sumie 3 punkty wyciągnąć, to będzie całkiem nieźle, bo przecież ktoś na tym Pucharze Świata przegrywać musi, a my tutaj mamy komplet 6 oczek. No i poza Brazylią, którą tak naprawdę dopiero będziemy oglądać w prawdziwych bojach, potyczkach, trudno też powiedzieć, która drużyna w tej chwili zajmie drugie, trzecie miejsce. Wciąż utrzymuje Polacy. Polaków na to stać. Polacy mają silną, wyrównaną grupę. W tej chwili selekcja została dokonana. Wiadomo, że nie ma Mariusza Wlazłego, a wszyscy pozostali najlepsi zawodnicy w tej reprezentacji już są. Polacy mają bardzo dobre warunki. Federacja nie może na nic narzekać. Ma potężnego sponsora, ma też zabezpieczony tak zwany marketing, bo telewizja non-stop pokazuje siatkarzy, kiedyś publiczna, teraz Polsat. Polaków stać na wielki sukces. Na trzeci w tym roku najpierw był brązowy medal Ligi Światowej. Już nie rozmawiajmy o okolicznościach. Później był brązowy medal Mistrzostw Europy, a teraz jest szansa na podium Pucharu Świata, ale to będzie bardzo cenne, najcenniejsze chyba, bo da nam igrzyska bez konieczności tutaj zamartwiania się, jak to będzie w fazie, w tych kwalifikacjach kontynentalnych i interkontynentalnych.